Ale jakbyś się zabił, to i tak byś był ty, bo ja byłem z Frogiem i z Klocuszkiem.
No ja wiem, ale co miałem robić, jak wy się trzymaliście już razem.
Ja się nie stałem, to oni do mnie przybiegli.
Jeden elektryka od razu. Zraszyłem elektryka. Jak zraszowałem elektryka na samym początku, kiedy zaczynałem w Amonga, to nigdy nie ginąłem w pierwszych rundach, więc nawet się to przydało. Od razu kamery. Ci znowu we dwóch. Normalnie to są kamerowcy. Oni non stop na kamerach biegają. Ale przynajmniej będą... Mogę sobie tutaj tego... Ten słupek zrobić, bo kamery się świecą. Dobra. Zrobimy rakietkę i wrócimy na kamerki się pokazać. Że tu jestem, żeby nie było. Kamerka się świeci, więc cały czas mnie będzie widać. Ciekawe, czy któryś z nich odpali te kam- te, ten, tego elektryka. Czy się znowu żaden z nich nie pofatyguje i będzie miał to w dupie. No oczywiście, że nie. Po co odpalać, nie? Po co? No. Dobra, kamerki się cały czas świecą. Ciekawe, który z nich to zrobił. Trzeba sprawdzić to. Czasem ktoś nie został odwalony. Tylko oni będą cały czas stali na tych kamerkach. No we trzech stójcie tutaj. Tak, nic nie róbcie, nie róbcie tasków w ogóle. Trzeba było się wymieniać na tych kamerkach po prostu, tak? Dobra, szybko zróbmy tego taska. I tak jak na pierwszą rundę, to powiem wam szczerze, że bardzo dużo zadań będę miał zrobionych. Czy do admina sobie warto iść? Mm, Okej.
Mm. E, no dobra, mm, to ciało najprawdopodobniej, z tego co zgaduję, jest nawet możliwe, że sprzed zgaśnięcia świateł, ale nie mam pewności. W każdym razie wiem, że zabójca najprawdopodobniej próbował się wentować do admina, ale mu trochę nie pykło, bo tam biegałem i pilnowałem tego. W sensie przynajmniej tak mi się wydawało, bo były światła zgaszone. W każdym razie ciało jest w labie, e, na kabelkach ostatnich w kiblu, przy wencie. E, I, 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 i no co ja mogę powiedzieć? Widziałem, a jak wybiegałem z laba mm, metodą konwencjonalną w lewo, to widziałem, jak Dzida biegł w prawo, więc dlatego zgaduję, że to nie jest bardzo stary kill.
Dobra, y, mam pytanie do trzech osób, jeżeli mogę je zadać, mogę?
No dawaj, dawaj.
Dzięki. Y, Vexis, y, gdzie poszedłeś po rakietce?
Mm, Nie wybiegłem z rakietki, chyba mi się nawet wydaje.
E, a, dobra, a M D?
Nie, ja tam byłam z nim. Mhm, też robiłam teraz rakietkę.
No właśnie, ja skończyłem teraz i wybiegałem teraz w dół, już skończyłem chyba w drzwiach.
A nie, dobra, dobra, to nie, to, to raczej nie był Kamilek, Vexis i M D, bo oni, ja ich na końcu widziałem sobie teraz ogarnąłem. I oni, jakby, oni byli na rakietce, a Kamilek dopiero wbiegał, więc to mógł ktoś wcześniej tam być.
To było wcześniejsze na pewno.
Ich...
A, bo to generalnie...
Czyli...
Kamilek pisze, że Cyjan w chuj, bo wbiegał z białym. Nie wiem, co on mi mówi.
Ale ja nawet nie wiem, gdzie z nim wbiegałem, jak ja go nie widziałem prawie całą rundę.
Ale gdzie wbiegł z białym niby?
No, Kami...
Ja był w zupełnie innym miejscu.
na czat zobacz sobie, bo Kamilek ma zmutowane mikro i pisze.
Nie. Dzida biegał, Dzida do laba wbiegał sam, bo potem spotkałem Frogstory pod kamerą w labie i tam trochę
O, y, nie.
O tak.
potańczyliśmy, bo się świeciła.
Ja
Tak, tak, tak.
Tak, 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 widziałem, że stałeś nawet.
tylko napisał, chłop.
Cyjan raczej to nie był.
Ja byłem całą rundę na kamerach, potem y, wszedłem z kamer po światłach i pobiegłem do laba, bo myślałem, że tam jest kill.
Kurwo.
No i był tam kill.
No dobra, a kto, kto był na Vitalsach? Na Vitalsach był Serdylu i ktoś jeszcze.
Ale to dawno byłem, bo to byłem przed światłami, nie?
Ta, bo ja, ale, ale, ale to ciało mniej więcej
Ja tam teraz byłem.
I Pawełek był.
wiem ile ma.
Ja z Pawełkiem gdy byłem na tych Witalsach.
Znaczy, ja, a Vexis, a na dobrą, to ja tylko jedno mam pytanie, bo ty jak wybiegłeś z Office'a, no nie?
Z Pawełkiem.
To gdzie, gdzie pobiegłeś, Vexis?
Tam, tak?
Nad Komsem.
E, zrobiłem lodzika koło storage'a i pobiegłem do laba.
A, dobra. Okej.
Dobra, czy ktoś ciebie potwierdza po lewo? Tak mniej więcej w momencie, kiedy zgasło światło?
Vexisa?
Mnie?
Tak, kiedy, kiedy dopiero
Mm.
Ja mogę, ja mogę go począć.
gasły światło.
Znaczy nie wiem, kiedy światło gasło, bo byłem cały czas na kamerach, ale mówię, no on wbiegł z, z M D, a wcześniej wychodził z tego ofisa nad właśnie tego, nad komsy, więc on raczej tam nie miał czasu.
Wydaje mi się, że Kamilek to nie mógł zrobić. Poczekaj, ja mam
Chyba że
Znaczy
jeszcze, ja mam
wcześniej.
ja, ja z Vexisem byłam od pierwszych świateł praktycznie najpierw przez całe O dwa, potem się spotkaliśmy w Office'ie, potem się znowu w labie spotkaliśmy, więc w miarę z tego...
jeszcze pytanko, ma, ja mam jeszcze pytanko. Ja mam pytanko do Kamilka, bo ty mówisz, że po drugich światłach wybiegałeś w prawo. Z elektryka, że wybiegał w prawo Kamilek, tak? Tak mówił.
Czy co?
Mówiłeś, że wybiegałeś w prawo, po drugich światłach. No i się nie dowiem.
Sirdilu? Wybiegał w prawo?
No tak
Co?
Nie.
powiedział, tak? Czy co? Bo mu...
A gdzie skończyłeś, Sirdilu?
E, ja koło Pawełka, koło śmieci tam e, przy kabelkach.
Tak, znaczy przy, na O dwa, na O dwa, na O dwa.
Sorry, bo ja pytałem. Ja pytałem, ja byłem po lewej stronie na tych całych światłach, bo dobra.
A, dobra, dobra.
Dobra, to mamy kabelki. Kabelki zrobimy, ale butelkę zrobimy później. Kabelki tak, bo później gdzieś tam na pewno w labie będą jakieś drugie kabelki albo w O dwa, więc sobie zrobimy później. No, tak jak myślałem. A te zadania z admina to sobie zrobimy później przy okazji. To są naprawdę takie mało znaczące i krótkie taski, że chcę wy- ten, ten kill cooldown po prostu, żeby mi zszedł. Ci dalej na tych kamerkach stoją. Ja nie wiem w ogóle, po co oni na tych kamerkach stoją, skoro przez nich wtedy na taski nie zrobimy.
No i to kabelki ostatnie. I wejdę sobie do dekontaminacji, czy w tej rundzie nie? Ostatnie kabelki tu mam, ale ja na Wenta nie chcę iść. Nie chcę iść na Wenta.
Siema.
Siema, ja mówię od razu, że kill jest świeży, jakieś pięć sekund ma.
Eee, to tak, ciało jest teraz na kamerkach.
No tak, no bo on cały czas na kamerach siedzi. W ogóle tasków nie robił. Co to za crewmate?
Nie, poprzedniej
Ale to niech se siedzi, jak jest na kamerach. Bardzo dobrze, ale żeby jakby był duchem, żeby jak duch robi taski.
Eee, ciało, ja zapaliłem światła, pobiegłem na kamerki, zobaczę, że tam ciało leżało przy kamerkach.
Bardzo dziwny styl grania, moim zdaniem. Można sobie na kamerki wejść, ale nie cały czas.
Tak mi się wydaje.
Bardzo dziwne, Bardzo dziwne.
No, tu się mylisz, byczku.
No nie, bo jak ja zrobiłem kable, to pobiegłeś na lewo tam do tego drzewka i mogłem zwentować i zabić, jak zgasło światło.
dziwne.
Dlatego
A, chyba, że tak mówisz, no tak.
Mówię o tym.
Dobra, to tak mogło być, no rzeczywiście, masz rację.
No i nikogo nie widziałem, jak szedłem na światło, to nie wiem.
No ja byłem, ja byłem z M D po prawej stronie teraz w labie, więc to my nie mogliśmy zrobić.
Chociaż ja byłem na drzewku?
No, od, nie wiem, od, pobiegłeś od kabelków w lewo, tyle wiem. Wydawało mi się, że
Na but, na butle, na butle byłem.
A, no, no, nie wiem, no po prostu tak mi się wydawało, że na lewo biegłeś po prostu, nie widziałem tego.
Nie, no.
Pawełek, teraz nie byłeś ze mną w komunikacji?
Byłeś po prostu blisko mnie.
Yy, bo ogólnie Vexis był, podejrzewaliście Vexisa, światły zgasły, a on był bodajże z klocuszkiem na weaponsach, więc poszedłem sobie sprawdzić, czy tam go...
Na O dwa. dwa.
No, skończyłeś o dwa, ale z klocuszkiem y, weaponsy robiliście.
No fakt. No. Próbowałem go zbejtować, ale się nie dał.
No ogólnie właśnie chciałem sprawdzić, czy go tam nie dziabnął, bo timingowo tak to po trochę wyglądało.
Nie, ale, ale Vexis timingowo weapons robił naprawdę dobrze, bo ja, ja, ja się zatrzymałem na czternastu i odbiegłem, myślałem, że też odbiegnie, ale nie, on uczciwie dokończył tyle sekund, ile być powinno, więc trochę
Mm.
Właśnie do, dokończyłem biegiem na guzik, ale zgasi światło, nie?
bardziej bym teraz...
Bo wiedziałem, jak się odbiegasz.
Czy możemy to spróbować
Dobra, a co robi...
Dobra.
Nie, czekajcie, a co robił Duncan?
zrobić drogą eliminacji?
Bo to jest druga runda, gdzie wcześniej Kamilek troszkę go oskarżał, a teraz też jeden się nie odzywa.
No ja do admina wbiegałem, byłem w komunikacji, dlatego pytam, czy Pawełka tam widziałem, bo Pawełek chyba się tam kręcił.
Tak, tak, tak. Byłem tam, byłem tam.
No to, no.
Mhm.
A dobra, a gdzie był na przykład FrogStory teraz?
W labie.
Ja byłem w medzie cały czas, w, la w labie tam, z M D.
W labie z M D, tak?
Tak.
Mm. Pewnie.
Ale z- gdzie zaczęliście rundę?
Ja sobie zrobiłem kabelki w ofisie i pobiegłem od razu do laba. I wszystkie zadania w labie robiłem, tam jeszcze nie zdążyłem kabelków zrobić, ale nie chciałem ich robić, bo są te nad wentem, więc wiecie.
I zostaje nam teoretycznie Vexis, ja, Cirdylu, Kamilek, Duncan. No dobra, czyli w sumie prawie wszyscy. A, i w sumie to wszyscy nam zostają, bez sensu. Kamilek, gdzie ty byłeś?
Ja awczyłem y, trochę przez rundę, bo musiałem coś zrobić. Potem ktoś przyszedł do mnie do stołu i kurwa, wydawało mi się, że to jest czarny.
Czarny?
Nie wiem, ktoś przyszedł do mnie do stołu.
No nie, czarny zginął na kamerach.
Ja, poszedł, ja poszedłem na wita- poszedłem na witalsy, było ciało i szukałem ciała w adminie i jestem jakby nad wejściem do admina. W środku już.
Hmm.
Padł jeden kill, nie?
No.
Mhm. Ja sasuję kurwa cyjanowego za poprzednią rundę.
Yy, róbcie taski. Ja bym tak chciał powiedzieć właśnie, żebyście robili taski, bo kill... killerzy są wolni po prostu.
No ale Dylu, musisz się postarać.
Killerzy są wolni. Jak ja sobie to zrobię... O kurczę, co mi to da, jak oni w ogóle tasków nie robią. Zrobię sobie te kabelki, przejdę pe- przez Specimen Room i zrobię ostatnie zadanie w adminie i będę miał już taski z głowy, będę sobie mógł, nie wiem, patrzeć admin panel i inne takie różne rzeczy. Wydaje mi się, że ta ekipa nie jest na tyle mega jakaś taka kumata, żeby... Chociaż odpalałem komsy, odpalałem komsy, to bym ich skrzywdził. W sumie w ten sposób powiem. Duncan, ja ci nie ufam. Ja nie chcę z Duncanem. Oj, twój piesek ci został jeszcze, zanim wbiegłeś do Wenta, wiesz?
Hmm.
To pieska.
Mm, kto ma pieska? <laughs> Ja bałem się, bo Duncan, Duncan wbiegł do mnie do Specimen Roomu i ja mówię, nie, nie, nie ufam ci, wychodzę. A ja tutaj patrzę, kill i do Wenta i piesek tylko został.
Dzięki.
Nie, Kamilek jeszcze.
No jak, jak się piesek wabi? Powiesz?
Ale kto?
No kto ma pieska?
No właśnie nie wiem, pytam dlatego.
Właśnie ja też nie wiem.
Też nie wiem.
To możemy to skipnąć, zobaczyć, kto ma pieska i zrobić emergency po prostu.
To znaczy, przyznaję się, że pieska mam ja, ale ja jestem teraz na adminie.
Ja byłem przy, ja
No tak, no.
Właśnie tam został Kamilek, Dylu, Frog i Duncan.
byłem przy tym... E, ja byłem przy tym cele, powiem tak, bo ja się akurat skanowałem, Kamilek stał na mnie, odbiegł ode mnie, chyba nawet nie skończyłem skana i był raport, jak zgasły, były
No.
Ej, Vexis, bo ja miałem taką jedną nieprawidłowość z poprzedniej rundy, która wydawała mi się mało istotna.
zgaszone światło.
E, powiedziałeś, że po weaponsach, to było tak, powiedziałeś, że skończyłeś na O dwa, prawda?
Tak, na drzewku. A ty, a ty robiłeś kurki chyba, nie?
A dobra. To, a jak to widziałeś, skoro były zgaszone światła, to po pierwsze, a po drugie, ty powiedziałeś, że po tym jak cię zbejtowałem na weaponsach, to pobiegłeś na przycisk, czyli pobiegłeś jednocześnie w prawo i w lewo?
Pobiegłem w prawo, ale zgasły światła się, no i pobiegłem na lewo i odpaliły się i widziałem cię na O dwa, jak robiłeś kurki.
<laughs> E, M D, gdzie ty byłaś?
No dobra, nie wiem.
Um, biegłam na Witalsy teraz.
Skąd?
Jestem nawet chyba w pomieszczeniu, ale nie nacisnęłam ekranu.
Okej, a Vexi, gdzie ty skończyłeś?
Na adminie i widziałem właśnie cztery osoby w labie, jedna w specimenie, czyli pewnie ten, co w dekontaminacji był teraz, co powiedział.
Ja teraz y, leciałem.
Nie, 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 ja byłem, ja byłem i z Duncanem się minęliśmy.
Tak.
Duncan.
Ej, a, a Frogstory, gdzie jest frag?
Okej, dobra. No to wydaje mi się, że vote Vexi.
W labie.
A dlaczego?
No bo...
Gdzie, gdzie jest frag jeszcze raz?
Nie.
W
Nie,
No wyszedł, wyszedłem z
labie.
nie, nie na siedmiu. O, o.
dekontaminacji i przy stole w labie, no i widziałem tego Venta i by, nie byłem pewny, czy to jest fioletowy, czy różowa.
Okej.
Dobra, ale to i tak daję, te, dajemy teraz skip'a, bo Frog tobie też tak nie do końca ufam.
Słuchajcie, ale nie na siedmiu. No.
W dekontaminacji, w dekontaminacji jest went?
Tak. Nie.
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 Nie ma, ale jest nad kiblami. Po prostu jak wychodzisz z
No.
Tak, widziałem Venta.
dekontaminacji.
No ale czekaj, a w Dylu...
No dobra.
Znaczy, ja to zostawiłem właśnie Froga i zostawiłem
Nie.
Co, co mówisz, M D?
kogoś tam jeszcze.
Ja ci, Duncan, po prostu nie ufałem, dlatego wybiegłem.
No.
Nie chciałem z tobą wchodzić do dekontaminacji.
Napisz jak coś. To bo nie wiem.
Hmm.
Ja byłem teraz w labie, jeszcze skanowałem, to mogę powiedzieć.
No, Duncan, głosuj i jedziemy dalej.
Skip. A zresztą taski, taski, bo już mało.
No tylko Vexi ma pieska. Tylko Vexi ma pieska. Tylko Vexi ma pieska. Niech to odpalą, niech to szybko zgaszą, niech to szybko zgaszą. On musiał to zrobić, bo on dobrze wie, że to jest on. Kurczę, że nie byłem pewny na sto procent, że to jest faktycznie Vexi. No, go, go!
Dobrze.
Okej, czyli pieska ma tylko Vexi.
No, ale
Na siedmiu też wypierdalać.
No, no, ale ja jestem pewny w stu procentach.
Ale
Dobra, a jak tam taski wam zostały?
Tylko ty.
No, we, we,
Taska zostało mało.
No ja już nie mam.
Vexi, no nie taski, nie taski,
No ja też nie mam.
Znaczy, a ja mam pytanie.
tylko...
A w Dylu Frog, jakby co mieliście do zrobienia w specimenie?
Ja miałem...
Ja mam, ja mam do, w specimenie dosłownie ostatniego taska. Ale ja go nie, ja jestem pewny na sto procent w tej chwili, bo widziałem na sto procent pieska i tylko i wyłącznie Mapet chodzi za Vexim.
Ja zrobiłem specimen... Ja specimeny miałem układane te gówno, te kości, te, nie wiem, ciastka i tak dalej.
Dobrze, ale zaufać tylko jednej osobie na siedmiu to nie wiem.
ogólnie to jak się włączył reaktor, to dlaczego ludzie nie szli na reaktor, tylko szli do specimena?
e, jest, jest prosta piłka, jeżeli...
Bo ja na początku rundy byłem, poszedłem od razu na specimena, byłem w specimenie przed wybuchem reaktora z Pawełkiem.
Bo Vexis tak dziwnie czekałeś na, na tym reaktorze, ale...
Dobra, Duncan, ja ci mogę wytłumaczyć, czemu szedłem do specimena. Piłka jest prosta, jeżeli impostorzy strzelą jednego fraga na specimenie, jeżeli by zdążyli, tak z liczenia mi się wydawało, że już by zdążyli i odpalą reaktor, to mogą zrobić dubla na którymś reaktorze, jest G G. A jeżeli się zreportuje to ciało w specimenie, no to jednak tracą tą szansę.
Hmm.
Okej.
Ech, no ogólnie Vexis, jak szłam na lewy, to Vexis tak dziwnie stał, ale ostatecznie go włączył, więc...
Ja jestem pewny na sto procent, ja jestem pewny na sto procent. Zrobicie co uważacie.
Ale stał czekając na mnie na dole.
No dam teraz argument spoza gry. No biegłem, na ten reaktor biegłem, ale skończył mi się jakby, wiesz, bateria w IQOSie i schowałem sobie go po prostu, o co chodzi.
No dobrze.
A gdzie byłeś, Vexis, ten, w poprzedniej rundzie przed adminem?
Znaczy ja...
E, ale całą rundę byłem w adminie.
Wypierdzielmy diabła z psem.
Ja zrobiłem najpierw to odwracanie karty, potem zrobiłem pobieranie, potem zrobiłem lawę i zostałem na adminie.
To jest diabeł z psem.
I tam mnie widziało parę osób.
Dopiero w tej rundzie zrobiłeś odwracanie karty?
E, nie, w poprzedniej.
No mówię, że w poprzedniej rundzie, to trochę późno jak na odwracanie.
To jest diabeł z psem.
Nie, bo w tamtej zraszowałem weaponsy, nie? W poprzedniej, jeszcze poprzedniej.
Ja
Zaufajcie mi, co
No dobra.
jest takie, ej, ale Frog, mimo wszystko i- istnieje szansa, że to jest Frog i Dylu.
widziałem. Nie, to jest diabeł z psem.
A...
Nie.
Hmm.
Jakby ja mu ufam tak na siedemdziesiąt pięć procent, ale jeżeli to nie jest Vexis, to
Znaczy ja rozważ... Mhm.
Będę potem temat.
jest double kill na...
Znaczy, ja
O,
No właśnie.
bym dał chyba tego skipa dla bezpieczeństwa.
No.
<chuckles>
ja pierdzielę.
Mi się wydaje, że to może być Vexis i, i Duncan na przykład.
Na sto procent, dlatego powiedziałem, że pies.
No dobra, do, ale dobra Frog, ale ty to wiesz, ale my tego nie wiemy, nie?
No właśnie, jakby nie obrażaj
O to chodzi po prostu, że mo
No.
się na nas.
no bo możesz walić się, mec, M D się kryjecie ładnie, zamki tam razem, z, z, zamki ładnie tam robicie razem.
Czemu z M D? To raczej...
Ja wiem, że ciężko jest tak uwierzyć w tej grze i zwrot typu zaufaj mi, to tutaj jest tak naprawdę nic nie warty. Ale, ale... Ja tu mam download, dobra. Raczej nie. Ktoś tam stał też na dole w Specimen Roomie, chciał też wejść. Wejść dołem, komsy. Komsy padły. Tasków jest dużo do zrobienia. On cały czas tylko botaski, botaski, botaski.
Po co ci znowu jak do specimena idzie?
Self-report.
No.
No czemu self-report?
Gdzie jest ciało?
Na komsach, na staku.
Nie no.
No teraz musiał tak, teraz musiał tak zrobić, żeby po prostu zrzucić na
Dobra. No musiał, musiał.
Ja, nap- ja naprawiałam komsy, więc...
kogoś. A ja byłem w Specimen Roomie, a ja byłem w Specimen Roomie i zrobiłem sobie zadanko.
Jakby był impostorem...
Duncan jeszcze z nami był, no ale...
Tak, tak. Też próbowałem to naprawić, ale nie umiem tego.
Odpal, odpalmy diabła z psem i będzie jednego mniej.
Nie no.
Dobra, ja daję na Vexisa, no.
Jak mi, jakby Vexis był crewmate'em, to impostor by czegoś takiego nie zrobił, bo po co?
W ogóle Vexis biegł do admina, zobaczył, że my tam biegniemy i się zawrócił. To też było bardzo takie...
A Klocuszek, gdzie skończyłeś rundkę?
No chyba, że M D nas...
To zrobiłem ostatnie kable w kiblu.
Chyba, że M D nas wkręca przez całą grę, naprawdę.
No to, no, to też tak może być, ale nie no, Klocuszek, gdzie byłeś?
No skończyłem kable w kiblu, no. Ostatnie.
Widziałem i nie mam schizofrenii.
Ewentualnie to miał być double kill i to miał być Duncan i M D, ale ktoś miał jeszcze cooldown na pewno. pewnie.
A, czyli część robiła zadania, a ty nie robiłeś zadania.
Ja robiłem te, ko- te komsy, nie?
No to, w, to skoro robiłeś zadanie, to w jaki sposób to zreportowałeś, jak robiłeś zadanie?
Ale zapalił mi się...
W trakcie?
Bo mi się zapalił report, wyszedłem z komsów i kliknąłem report.
Chyba nie tak działa, tak mi się wydaje.
Niemożliwe, że wyszedłeś, bo,
No chyba to nie tak działa.
No kliknąłem escape, bo z prawej strony
bo mi się dopiero animacja świeciła, a
Wypierdzielcie w końcu
miałem reporta.
wychodziłam ją bardzo szybko.
tego diabła z psem, proszę.
Ja pierdolę.
Ale chyba nie widać, że się zaświeca report, jak robisz coś.
Tak? Widać. Zawsze widać reporta z prawej strony.
Oczywiście, że nie widać.
No, głosuj.
No, jak masz otwarty... Hmm.
Co, wszyscy na mnie?
Zrób self-reporta, już po sprawie będzie.
Mhm.
I teraz na taski.
Moim zdaniem Klocuszek jest drugim.
To ja sobie z klocuszkiem pobiegam. Klocuszek się zastanawia. W prawo, w lewo, w prawo, w lewo. Okej, zrobimy sobie... No, bo taski myślę, że zrobimy. A ja faktycznie pobiegam z klocuszkiem. Zobaczymy, czy on taski robi. Zobaczymy, czy on taski robi. Chodź. No chodź tu, Pawełek. No. Taski, taski, chłopaczki, taski. Ja se z klocuszkiem będę biegał. Ja se z klocuszkiem pobiegam. On musi coś w staku zrobić. No przecież my wszyscy razem jesteśmy. Co ty, Witalsy, sprawdzasz, klocuszek? Strugasz pawiana. Oj, nie, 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 nie. No to powiem tak, że na sto procent nie jest to klocuszek, bo klocuszek jako jedyny wybiegł z admina. Ja też wybiegłem z admina, ale się cofnąłem, bo nie chciałem z nim biec.
Tak.
Wracam się do office'a, Pawełek mnie mijał w, przy tym.
Ja tam zostawiłem Pawełka z tym, z M D. <laughs> Także.
Tam wszyscy byli, tam wszyscy byli tak naprawdę. I wy...
No nie, nie mogłeś zostawić mnie z M D, bo ja przykleiłem się do Froga, bo...
Ale ty wybiegałeś ostatni. We dwójkę, ja wybiegałem pierwszy.
To, po, no to masz
Wydaje mi się...
Pawełek, pocze- poczekaj, Pawełek, Pawełek, ty jak wybiegaliśmy z office'a, to wybiegałeś razem z nami i z klocuszkiem?
raporcika.
Czy zostałeś w środku, jak się drzwi zamknęły?
Ja... Ja z tobą byłem. Drzwi się zamknęły od zewnątrz i ty, ty otworzyłeś drzwi i się do ciebie przykleiłem. Cały czas miałem na ciebie wizję.
Ale ty, ale ty były,
Nic, nie od, ja nie od...
Mm.
ale ty byłeś od środka.
Od zewnątrz.
Od środka.
Od zewnątrz.
Znaczy ja jestem na sto procent pewny, no ale...
Powiem tak, ja jestem na sto procent tylko i wyłącznie pewny Klocuszka w tej chwili i nie pamiętam, kto wcześniej Klocuszka podejrzewał. I kto, i kto, i kto bronił Vexisa.
Paweł, ale...
Paweł, Paweł.
Pawełek, to Pawełek ostatni zagłosował przy Weksisie.
Nie, no bo chodzi o to, że mówiłeś, że robiłeś kabelki
Tak, tak.
A Dun, Duncan, Dunk,
w kiblu. Mi tylko klocuszek o to chodziło, a, żeś, a ktoś stał przy drzwiach przy dekontaminacji. O to mi chodziło, tak jakby chciał dubla tam zajebać, nie?
Znaczy dla mnie to już właśnie to głosowanie poprzednie to już było takie y, ciągnięcie. Widziałem, że jeszcze Pawełek się waha i nie wie co zrobić.
Nie, ogólnie, ogólnie, ogólnie powiem ci, Frog, dlaczego trzymałem się z tobą, bo wyjebaliśmy Vexisa, zaufałem tobie, więc przykleiłem się do ciebie.
Duncan, a, Duncan, a gdzie ty skończyłeś?
Bałem się, że klocuszek zajebie któregoś z nas, reaktor ja zrobiłem, więc w sensie lewy.
Ja też robiłem.
Ja zrobiłem prawy.
Ja właśnie nie, bo, bo żeście rzucili sasa na Klocuszka, ja nie chciałem tam sam biec z Klocuszkiem, więc wiem na sto procent, że prawy kto robił? Duncan i...
Ja robiłem, tak.
Ty.
I M D, ale M D nie żyje już.
Robiliście razem. Okej. Więc kurczę, ciężko mi jest teraz powiedzieć. No zagłosować teraz... Jak z taskami u was?
Ja skończone mam tutaj.
Ja skończony.
Bo wie, ja już też mam skończone. Czy duchy jakieś robią taski, czy się opierdzielają?
Ja, ja też mam skończone. No, a, bo Pawełek i Duncan macie skończone razem, tak?
Tak, tak. Ja mam
Ja,
Ja, a ty, a, a
skończone.
ja, już, te, ja już też mam skończone.
ty, Frog? No to coś mi tu nie gra. To... A. No, dobra. <laughs> Nieważne.
Okej, okej, okej.
No i co? No i co?
To ja byłem, ja byłem duszkiem, który task miał, dlatego wyszedłem z gry.
Okej. No tak, no bo on cały czas na kamerach siedzi.
No i...
W ogóle tasków nie robił. Co to za crewmate?
Nie, poprzedniej rundzie na kamerkach był...
Ale to niech se siedzi, jak jest na kamerach.
Dobra.
Bardzo dobrze, ale żeby jakby był duchem, żeby jak duch robi taski.
<laughs>
No tak się nie robi.
No kurde, jeszcze mogłem to
Eee, co to
Trzeba
ugrać.
miało być?
było dać im zagłosować.
Trzeba było dać zagłosować
Ciekawe.
Ale, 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 ale oni chyba i tak zmierzali pod skipik, tak mi się wydaje.
i... No myśmy chcieli zeskipować, tak, żebyście
No.
Ja
A kogo
zrobili te taski.
już w pierwszej rundzie mówiłem, że to jest Duncan.
podejrzewaliście?
W ogóle to, że
Było?
Nikt o tym nie pamięta.
B zabił... Vexis zabił przy tym, przy naprawianiu komsów i chciał być yy, podwójny, ale yy, ja miałem jeszcze ładowanie.